Hej, cześć, witam Cię na moim kanale po świętach. Mam nadzieję, że spędziliście je miło i rodzinnie i że jesteście gotowi na sylwestrowe szaleństwo. Jeśli nie, to przychodzę do Was z małą pomocą, z przepisem na pyszną sałatkę nicejską. Ma ona dużo składników, przede wszystkim warzywa, tuńczyk i jajka oraz przepyszny sos. Idealnie będzie pasowała na sylwestrową noc. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Na początku najlepiej przygotować sobie warzywa, które trzeba ugotować, czyli ziemniaki i fasolkę. Może być mrożona, ja mam taką mieszankę żółtej fasolki z zieloną. Gotuję też jajka, żeby wszystko zdążyło wystygnąć. Przeważnie warzywa gotuję nawet dzień wcześniej lub rano. Sałatę rzymską umyjcie, dobrze osuszcie i połamcie liście na pół, żeby sałatkę łatwiej się nabierało. Teraz przygotuję sos, a jest to mieszanka soku z cytryny, dużo soku, do tego oliwa, musztarda francuska i delikatesowa i na koniec czosnek. Wszystko mieszamy i odstawiamy na bok, niech się przegryzie. Wystudzone ziemniaki obieramy i kroimy w kostkę. Pomidorki przekrajamy na pół, a czerwoną cebulkę kroimy w piórka. Na sałacie układamy pokrojone ziemniaki, na ziemniaki ląduje fasolka i pokruszony tuńczyk. Do tego kapary, ale jeśli nie lubicie, to możecie je pominąć. Potem pomidorki, oliwki, cebula i oczywiście jajka. Ja swoje przekroiłam na 4 części, żeby wygodniej się je jadło. Całość polewam sosem i pyszna sałatka gotowa. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego przepisu. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam też do subskrybowania kanału, bo co tydzień wstawiam film z nowymi propozycjami na pyszne posiłki. Zapraszam też do podsyłania zdjęć na Insta. Smacznego, udanej sylwestrowej zabawy i szczęśliwego nowego roku. Pa!